Drodzy widzowie, dzisiaj gdziekolwiek, akurat z Torunia i warunki trochę hotelowe, ale tak bywa czasami, zresztą to jest bardzo interesujące i piękne miasto. Miałem dzisiaj okazję przejść się po raz kolejny, zobaczyć sobie uroczą starówkę, zobaczyć sobie Wisłę i w ogóle Toruń jest całkiem spoko. Pozdrawiamy Krzyżaków, przynajmniej tych z Polski. A tymczasem dzisiaj święto Wojska Polskiego, piętnastego sierpnia i w związku z tym, słuchajcie, bardzo ciekawa rzecz się stała, bo były szef B N D, czyli niemieckich służb, w wywiadzie dla Die Welt powiedział, że Andrzej Duda, nasz prezydent, wiedział o tym, co więcej, współustalił z prezydentem Ukrainy, czyli z niejakim Zełenskim, że dojdzie do zamachu na Nord Stream dwa. To jest pokłosie tego, że nie wiem, czy wiecie, na początku czerwca Niemcy wystosowały europejski nakaz aresztowania dla nurka podejrzewanego o podłożenie ładunku i wysadzenie w powietrze Nord Stream na Bałtyku. Do tego zamachu doszło i całe szczęście. Bardzo Niemcom się to nie spodobało, kombinowały strasznie, kto to zrobił, jak to zrobił i tak dalej. To, to oczywiste, że Ukraina, chociaż Radosław Sikorski dziękował jakiś czas temu na Twitterze za to Amerykanom i też ja myślę, że ten wątek jest niewykluczony wcale, no ale w każdym razie zlokalizowano potencjalnego podejrzanego, który mieszkał w Pruszkowie pod Warszawą i wystawiono za nim europejski nakaz aresztowania, którego Polska no, tak nie za bardzo przyjęła, że tak powiem. Wczoraj już o tym mówiłem i facet prawdopodobnie ostrzeżony przez polskie służby wyjechał na Ukrainę. Nie da się już go złapać, bo Ukraina nie ekstraduje swoich własnych obywateli. No i Niemcy są zdenerwowane i dlatego dziś moim zdaniem specjalnie, bo takich rzeczy się nie mówi przy okazji, przypadkiem, zwłaszcza w taką datę ważną dla Polaków, piętnastego sierpnia, ta informacja wyszła. Wychodzi na to, że Andrzej Duda to jest jakiś mega kozak w ogóle, biorąc pod uwagę, że <laughs> jeżeli tak jest oczywiście, współodpowiada za wysadzenie Nord Stream, a dodatkowo ostatnio jak poleciał do Chińczyków, to kazał im uspokoić Białorusinów, żeby nie wysyłali nam tu więcej migrantów i rzeczywiście Białoruś zakręciła kurek i jakoś tych migrantów nie ma w tej chwili. Są jakieś tam szczątki, ale tak naprawdę to jest nic w porównaniu z tym, jak to wyglądało jeszcze kilka miesięcy temu, więc dzieje się, drodzy Państwo, i takie rzeczy będą się działy na pewno, dopóki sytuacja jest napięta, a jest od cholery napięta i jak wiemy, cały czas bardzo dużo się dzieje. Wczoraj też mówiłem o tym, że być może wkrótce obniżka stóp procentowych, no bo y, sytuacja makroekonomiczna w Polsce jest taka sobie, mówiąc delikatnie, nie ma silnego odbicia, mm, inwestycje spadają, konsumpcja nie rośnie tak jak powinna, tak jakbyśmy chcieli może, więc nie wiadomo jak będzie. Donald Tusk apelował do Adama Glapińskiego o to, żeby obniżał już y, te stopy, czyli y, panie Glapa, obniżaj pan te stopy, a tymczasem okazało się, że informacja jest bardzo pozytywna, no bo P K B w drugim kwartale wzrosło więcej niż oczekiwano, trzy i dwa procent rok do roku, to są informacje z wczoraj, to dużo. W związku z tym nie należy chyba jednak niestety spodziewać obniżek tych stóp, nad czym bardzo ubolewam. Oczywiście lepiej mieć wzrost gospodarczy i wyższe stopy niż przeciwnie.
No ale mm, mimo wszystko wolałbym, żeby moja rata kredytu była niższa. To analizę P K O, teraz P K O S A Wam przedstawię. Oni pisali wczoraj tak. Polska rośnie obecnie najszybciej w Unii Europejskiej. Co nas wyróżnia? Dwucyfrowe tempo wzrostu dochodów, czyli podwyżka płac plus impuls fiskalny. Wzrost tempa dochodów oznacza to, że wzrosła bardzo płaca minimalna, no i pracodawcy musieli podnieść pensje, żeby podgonić za inflacją. Oczekiwania płacowe były bardzo duże i trzeba to już było w końcu zrobić i dobrze zresztą. Temat inflacyjny w ogóle jest bardzo trudny i skomplikowany. Wczoraj pod moim postem bardzo długi komentarz Bartka, na który postaram się odpowiedzieć niedługo. Co ja o tym myślę w ogóle o inflacji, jak to wszystko wygląda, ale w każdym razie dynamika P K B procentowo rok do roku w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego. Na pierwszym miejscu Polska cztery procent. Na drugim miejscu, cholera wie, czyja to jest flaga, szczerze mówiąc, Chorwacji chyba, trzy i siedem dziesiątych procent, potem Hiszpania dwa i dziewięć procent i tak dalej, i tak dalej. No i yy, różnie te różne kraje wyglądają, są takie, to są na minusie. Niemcy minus zero przecinek jedna dziesiąta procent, Austria minus zero przecinek cztery dziesiąte procent, Finlandia minus zero przecinek siedem procent, Włochy minus jeden przecinek cztery procent i to jest chyba Estonia minus jeden przecinek siedem procent, więc no, niektórzy są, mówiąc kolokwialnie, tam gdzie są cztery litery, czyli w D. My radzimy sobie całkiem nieźle, ale to jak zwykle Polska generalnie rozwija się dobrze, a to dzięki komu? Dzięki tym ludziom, którzy ciężko pracują, dzięki przedsiębiorcom, którzy robią ten cały biznes i zarabiają dzięki temu, więc tak to mniej więcej działa. No, nie komentowałem jakoś u mnie za specjalnie sprawy Pabla G., czyli Gonzaleza vel Rubcowa, który został zatrzymany w Przemyślu tuż po rozpoczęciu wojny na Ukrainie. Pewnie pamiętacie, niedawno w ramach wymiany szpiegów, chociaż my nie dostaliśmy nic w zamian, ale inni dostali, trafił do Moskwy. Jego partnerka jest teraz opisywana w różnych miejscach jako Natalia K. Niektórzy przedstawiają ją z jej prawdziwego imienia i nazwiska. Ja tego nie będę robił, a to dlatego, że ją znam prywatnie i nie będę się do tego odnosił za specjalnie. Natomiast <laughs> po tym, jak już on trafił do Moskwy, ten, słuchajcie, Rubcow, no to się okazało, że prokuratura złożyła akt oskarżenia przeciwko niemu, zarzuca mu popełnienie szpiegostwa. Teraz prokuratura to zrobiła. No powiedzcie mi, co to ma być. Naprawdę brzydkie słowa mi się cisną na usta, ale wiem, że YouTube tego nie lubi, więc nie będę tu przeklinał, ale to jest dramat, słuchajcie. I rozmawiałem z ludźmi, którzy tą sprawą się zajmują, którzy czytali akta, którzy siedzą w tym bardzo głęboko i mówią, że to, co prokuratura wyprawia, to jest totalny dramat. Nie mieli żadnych w zasadzie rzeczy na niego, chociaż wiadomo było, że szpieguje, a on nie potrafili nic mu udowodnić. Tak samo z jego partnerką, yy, która yy, została zatrzymana, została wypuszczona, prokuratura nie ma na nią żadnych materiałów, więc trwają teraz dziennikarskie śledztwa niezależne, sto osób albo i dwieście szuka na nią czegoś, zobaczymy, czy znajdą.
Ale prokuratura sobie nie potrafi poradzić. Ja myślę, że to jest totalny, totalny, totalny dramat i wstyd. I to i pisowska, i platformerska sobie nie jest w stanie poradzić, więc naprawdę nie ma to znaczenia, kto rządzi, bo prokuratura po prostu daje ciała. Słuchajcie. Yy, nie wiem, czy chce mi się komentować szefa Polskiego Komitetu Olimpijskiego yy, i w ogóle sprawy związanej z P K O L-em. Yy, głupie rzeczy tam się dzieją, słuchajcie. No głupio jest to, że, że są działacze, którzy wyciągają kupę kasy, a, a sportowcy nie. Nie wiem, czy wiecie, minister sportu wysłał do związków sportowych takie pismo z żądaniem informacji na temat tego, gdzie mieszkali działacze, w jakich hotelach i czy byli z osobami towarzyszącymi podczas igrzysk, a gdzie mieszkali no, sportowcy, ale też ekipy techniczne. Jak to wszystko wyglądało. No i niektóre związki odpowiedziały, na razie mniej więcej połowa, tak mówi Sławomir Nitras, a niektóre nie odpowiedziały. I wychodzi z nich na przykład, że niektórzy działacze sportowi mieszkali, działacze, nie sportowcy, mieszkali w hotelach za tysiąc euro za noc razem z rodzinami, a na przykład lekarz albo fizjoterapeuta w domu pielgrzyma za czterdzieści osiem euro za noc. No, skandal, mówiąc delikatnie, ale trzeba pamiętać o tym, że ministerstwo niewiele tu może zrobić tak naprawdę, bo są związki niezależne. One oczywiście są finansowane częściowo, w dużej mierze, z finansów publicznych, z rządowych różnych dotacji i tak dalej, z Unii Europejskiej, spółki tam płacą czasami, fundacje są i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę niewiele są w stanie zrobić w związku z tym, słuchajcie, bo te związki są niezależne i na tym to wszystko polega, że one mają być niezależne od państwa tak naprawdę, chociaż państwo oczywiście je sponsoruje na, mm, na różny e, sposób. Bardzo jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Szef P K O L wychodzi na razie na takiego mocno aroganckiego i pewnego siebie buca trochę, a to jest moja opinia. Zobaczymy, czy uda mu się obronić, czy nie uda mu się obronić w sposób, jaki się zachowuje. Pozostawia trochę do życzenia. Pojawił się w T V N-ie i trochę został tam zjedzony moim zdaniem, no ale to już jest moje zdanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Znam trochę działaczy sportowych, są to ludzie, którzy ciężko pracują, ale wiem, że nie wszyscy są tacy. Są tacy, którzy się na tym jednak mocno dorobili i umieją se z tego korzystać. Z dobrych informacji jeszcze, słuchajcie, F szesnaście latają nad Ukrainą. Czekamy na to późno jak cholera, naprawdę, bo to już pewnie tej sytuacji na wojnie nie zmieni, ale jednak coś tam pomoże. Karolina Baca-Pogorzelska, która dwa lata temu wyjechała na Ukrainę i tam siedzi do dzisiaj, korespondując z miejsca, pracując i, i w ogóle walcząc tam na miejscu, taka polska dziennikarka, może ją pamiętacie, może nie, napisała dosłownie dzisiaj wieczorem na, na Twitterze: nie wierzę, że to piszę, pokazać nie mogę, ale para F szesnaście, F szesnaście nad nami. Popłakałam się z bezradności, bezsilności, szczęścia i nie wiem czego jeszcze. I to potwierdzona informacja. Czyli są nad Ukrainą F szesnaście. Bardzo jestem ciekaw i myślę, że nie tylko ja, w jaki sposób poradzą sobie na niebie rosyjskim, słuchajcie, i w jaki sposób będą tam latały, w ramach oczywiście Sił Zbrojnych Ukrainy i co z tego będzie wynikało, czy poradzą sobie z Suchojami, migami i tak dalej. Jak sobie poradzą, to pierwsze takie poważne zderzenie jednych i drugich samolotów będzie. Na razie wychodzi na to, że Efy mają przewagę, bo generalnie rzecz biorąc lotnictwo rosyjskie trochę przestało latać na to miejsca, gdzie są Ukraińcy, tak przynajmniej mówią ci, którzy są w tej chwili na froncie, więc jestem bardzo ciekaw, jak tą skutecznością będzie. I już kończąc temat ukraiński w ogóle, to chcę jeszcze powiedzieć, że te ofensywy Kurska, czyli to, co Ukraina teraz robi, atakując samą Rosję, wchodząc też w inne obwody, wiele osób zastanawiało się, po co to jest, czy chodziło na przykład o zajęcie rosyjskiej elektrowni jądrowej w Kursku, bardzo możliwe zresztą, jako szantaż, jako odzyskanie chęć własnej elektrowni zaporowskiej, którą Ruscy przetrzymują przecież od dwóch lat i przez to Ukraina niemalże umiera z braku prądu i ciepła, i, i cierpiąc strasznie. No to jednak mm, to może być sprytny fortel. Nie chodzi tylko o wymianę elektrowni, ale o to, że jeżeli Ukraina zajmie kawałek Rosji, to nie dość, że odbija piłkę, pokazuje, że ma jeszcze dynamikę, że może jeszcze walczyć, to w sytuacji, kiedy dojdzie do negocjacji, a dojdzie chyba, bo Rosjanie już nie dają rady, Zachodowi się nie chce sponsorować za specjalnie Ukrainy, za dużo się dzieje w innych miejscach świata i trzeba już trochę zbastować, to inna będzie pozycja negocjacyjna Ukrainy, a inna będzie Rosji w sytuacji, kiedy będą mieli się wymieniać ziemią, a nie Rosja by musiała oddawać ziemię. Inaczej to zupełnie będzie wyglądało. Jeżeli Ukraińcy utrzymają swój skrawek tego, co zajęli w Rosji, to będzie inna sytuacja, inne pole negocjacyjne. Zresztą wysadzenie Nord Stream także było tym elementem, bo dzięki temu, że no, sprawiono, że ten kanał przesyłowy przestał działać, no to została tylko ta nitka gazu, która przecież szła przez Ukrainę, więc Ukraina miała na to wpływ po pierwsze, mimo tego, że jest wojna, to jednak ten gaz płynie, a po drugie dostaje za to pieniądze, więc też nie umiera z głodu, bo przynajmniej trochę tych pieniędzy ma. To tyle. Dużo się działo, mimo tego, że w Polsce święta, ale u nas się zawsze dużo dzieje. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.